Co prawda nie mamy iPhone'a trzynaście oraz iPhone'a trzynaście mini, ale za to mamy iPhone'a trzynaście Pro.
I iPhone'a trzynaście Pro Max. I dzisiaj Wam opowiemy, co w nich jest nowego, co w nich jest fajnego, dlaczego warto je kupić.
A ten film został nagrany właśnie iPhone'em trzynaście Pro w nowym trybie filmowym. I możecie zastanawiać się, dlaczego nie mamy dzisiaj tego iPhone'a trzynaście oraz trzynaście mini, ale przyczyna tego jest bardzo prosta, bo w tych telefonach zmieniło się naprawdę niewiele i nagramy je po prostu później, bo tak naprawdę jedyne różnice to jaśniejszy ekran, większa bateria, aparat wyjęty z iPhone'a dwanaście Pro Max, który teraz trafił właśnie do tych mniejszych modeli, oraz nowszy procesor, którego, umówmy się, większość osób nie odczuje.
Z kolei w iPhone'ie trzynaście Pro i trzynaście Pro Max zmieniło się o wiele więcej niż widać na pierwszy rzut oka, bo zmiany wydają się tak naprawdę kosmetyczne. Ten telefon wygląda identycznie jak iPhone dwanaście Pro Max, chociaż jest zupełnie nowy, ale jakbyśmy przyłożyli obydwa koło siebie, zobaczycie na przebitce, że widać już, że wyspy aparatów są dużo większe niż były w poprzednim modelu i to naprawdę mega, mega dużo większe. A to dlatego, że tutaj prawdopodobnie znajduje się najlepszy system aparatów, jaki znajdziemy obecnie w jakimkolwiek smartfonie. Tu są trzy zupełnie nowe sensory. Jest sensor główny, który jest teraz jaśniejszy, nawet jaśniejszy od tego, który był w dwanaście Pro Max. Jest sensor ultra-wide, który jest nie tylko jaśniejszy niż był kiedykolwiek, ale po raz pierwszy ma też autofokus, co powinno się przełożyć na mega dobre zdjęcia w każdych warunkach oświetleniowych i na dużo większą kreatywną kontrolę. Co więcej, trzynaście Pro i trzynaście Pro Max w tym obiektywie ultra-wide mają też tryb makro, że w momencie, kiedy przybliżamy się do jakiegoś obiektu, aparat automatycznie przełącza się na makro i pozwala nam zrobić bardzo ostre zdjęcie z bardzo bliskiej odległości. No i ostatnia nowość w aparatach to nowy sensor telefoto, który teraz ma przybliżenie trzykrotne i jasność f dwa osiem, co powinno dać nam naprawdę bardzo fajne portrety. Myśmy przetestowali te telefony w warunkach wszelakich i pierwsze wrażenia są takie, że naprawdę w tej chwili chyba nie ma lepszego telefonu do zdjęć. I nie ma też lepszego telefonu do wideo, co możecie zresztą obserwować sami, bo całą tą recenzję, a raczej pierwsze wrażenia, nagrywamy w trybie Cinematic Mode, który, jak widzicie, rozmywa pięknie tło za nami i imituje prawdziwy aparat, więc nie musimy już używać czegoś takiego.
Pierwsze wrażenie.
Marcin może zdjąć jakieś trzy kilogramy ze swoich pleców. Całość też nagrywamy bez żadnego gimbala. Marcin w tej chwili sobie chodzi dookoła nas i cała stabilizacja, którą widzicie, to robota żyroskopowej stabilizacji w iPhone'ie trzynaście Pro. Także efekty, jak sami widzicie, są naprawdę niesamowite i bardzo trudne do powtórzenia przy użyciu zwykłego, profesjonalnego aparatu, gimbala i całego osprzętu. Dlatego dla samych aparatów warto wziąć pod uwagę zakup trzynaście Pro i trzynaście Pro Max zamiast iPhone'a trzynaście, który ma dobre aparaty, Ale nie aż tak dobre.
I generalnie Łukasz bardzo się rozgadał, zasadniczo się z nim zgadzam, ale nie musicie czekać na przebitkę, żeby zobaczyć, jak powiększyła się wyspa, bo mamy tutaj iPhone'a trzynaście Pro Max, mamy iPhone'a dwanaście Pro Max i widać, że ta wyspa jest po prostu większa. I żebyście się tą recenzją zbytnio nie zajarali, to pamiętajcie, że dźwięk nie pochodzi tutaj z iPhone'a, tylko z mikrofonu Sennheiser M K E czterysta, który mamy właśnie w zestawie, który ostatnio używaliśmy do kręcenia vlogów i odpowiedni link do niego oczywiście znajduje się w opisie tego filmu. Generalnie Łukasz jara się tymi aparatami, bo sam jest fotografem, to mnie w ogóle nie dziwi. Ja jako zwykły użytkownik powiem, że faktycznie ta różnica między iPhone'em dwanaście Pro a iPhone'em trzynaście Pro jest zauważalna. Różnica między iPhone'em dwanaście Pro Max oraz nowymi iPhone'ami jest mniejsza, bo mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z tym samym sensorem. No ale generalnie podejrzewam, że dla większości zwykłych użytkowników ten update z jedenastki, dwunastki nie będzie potrzebny, bo te aparaty są lepsze. Filmy, jak widzicie, są lepsze. Wszystko jest lepsze, ale pojawia się pytanie, czy na tyle lepsze, żeby kupić nowy telefon po dwóch latach.
Czyli znowu się wszystko sprowadza do tego, nie jaki mamy aparat, tylko co z nim robimy. Jeżeli używasz aparatu do czegoś więcej niż do zdjęć dzieci czy zdjęć psa, no to może nie zauważysz różnicy. Ale jeżeli robisz coś więcej... Dziękuję, panie Topr. Ale jeżeli robisz z aparatem coś więcej, jeżeli aspirujesz do tego, żeby użyć iPhone'a do bardziej profesjonalnych zdjęć albo robisz zdjęcia często w trudnych warunkach oświetleniowych, to ta różnica definitywnie warta jest dopłaty.
Ale moim zdaniem tak naprawdę największą różnicą w tym iPhone'ie trzynaście Pro jest ekran, bo mamy tutaj do czynienia pierwszy raz w przypadku iPhone'ów z ekranem sto dwadzieścia herców. Ja wiem, że jeżeli macie smartfony z Androidem, to w tym momencie już się śmiejecie, że o, innowacja taka, to było w Androidach milion lat temu. Ale jednak dla wielu użytkowników to będzie zmiana po prostu jakościowa i jestem pewien, że ją docenicie. To, że po pierwsze, e, ekran działa płynniej wtedy, kiedy jest potrzebny, a wtedy, kiedy jest mniej potrzebny, działa mniej płynnie i oszczędza energię.
No i tutaj ja z kolei muszę wejść i ponarzekać, bo wkurwia mnie niemiłosiernie jedna rzecz. Ten ekran to jest technologia L T P O, która się odświeża adaptacyjnie od dziesięciu herców do stu dwudziestu herców, czyli tak jak Dawid powiedział, że zmienia częstotliwość zależnie od tego, co robimy. Szkoda tylko, że nie jest to od jednego herca do stu dwudziestu herców, jak robi to na przykład Samsung i jak robi to Apple w Apple Watchu Series sześć, co pozwala zastosować tryb Always on Display, czyli ekran zawsze włączony. I na miłość boską, dlaczego po tylu latach ja muszę dotykać ekranu albo ruszać telefonem, żeby on się podświetlił? Dlaczego cholera nie mogę mieć ekranu zawsze włączonego, jak miałem w Lumiach dziesięć lat temu? No, Apple powinien się z tym ogarnąć i jestem pewien, że nie robią tego tylko dlatego, żeby mieć co pokazać w iPhone'ie czternaście jako wielką nowość.
Jeżeli jednak już teraz kupicie sobie tego iPhone'a trzynaście Pro albo trzynaście Pro Max, to pamiętajcie o tym, że tych stu dwudziestu herców nie zobaczycie wszędzie, bo deweloperzy muszą po prostu dostosować, e, swoje aplikacje do tego trybu. On na początku nie załączy się automatycznie, ale to Apple, więc pewnie ten problem zostanie rozwiązany przez deweloperów w ciągu dwóch tygodni.
No i jeszcze, Dawid, kurczę, zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy, jeśli chodzi o ekran. Mniejszy notch. To wcięcie w ekranie jest dwadzieścia procent mniejsze, czyli nadal wygląda jak gówno, ale dwadzieścia procent mniejsze gówno. I mam nadzieję, że w przyszłym roku faktycznie zobaczymy iPhone'a z takim małym wcięciem, a nie z takim wielkim wcięciem, bo co prawda to wcięcie jest troszeczkę węższe, ale za to jest nieco wyższe, przez co nie dość, że wideo w trybie pełnoekranowym wygląda gorzej niż wyglądało wcześniej, to jeszcze Apple nie zrobił absolutnie nic, żeby jakoś tą przestrzeń wykorzystać. I tu, jak widzicie, nie zmieniły, nie zmienił się układ ikonek ani odrobinkę. Także jeżeli ktoś liczył na wielką rewolucję wizualną, no to to nie jest to.
Jeżeli jeszcze chodzi o matko, razi mnie, jeżeli jeszcze chodzi o tego notcha, to pamiętajmy o tym, że jednak Apple moim zdaniem za rok nie wprowadzi tego, że w ogóle nie ma notcha, bo co wtedy pokażą za dwa lata? Nie będą mogli pokazać telefonu, bo oni przecież nic nie zmieniają, ze wszystkiego już się wypstrykają, ekran płynny jest, bateria w miarę duża jest, więc po prostu nie będą mieli co wsadzić, więc pewnie Apple za rok po prostu powie, to teraz ten notch będzie mniejszy jeszcze o dziesięć procent. A.
Ale jeszcze z rzeczy y, małych, ale bardzo miłych i dość istotnych, to ten telefon trzynaście Pro i trzynaście Pro Max ma nowe głośniki, które są mocniejsze i głośniejsze niż w iPhone'ie dwanaście Pro Max, co sprawia, że nie licząc może R O G Phone'a pięć, ten telefon jest naprawdę jednym z najlepszych, jakiego można w tej chwili użyć do oglądania seriali, słuchania podcastów, czy co tam lubicie robić na telefonie. Jest naprawdę fajnie.
Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, to można powiedzieć, że zmieniło się dużo i mało naraz, bo tak samo jak w poprzednich iPhone'ach mamy w iPhone'ach trzynaście po cztery gigabajty ramu, w iPhone'ach trzynaście Pro mamy po sześć gigabajtów ramu i moim zdaniem to jest trochę rozczarowanie. Cieszy mnie oczywiście, że bazowa wersja to już sto dwadzieścia osiem, a nie sześćdziesiąt cztery gigabajty, jednak spodziewałem się czegoś lepszego po tym ramie.
No ale za to standardowo w nowych iPhone'ach mamy najszybszy na rynku procesor Apple A piętnaście Bionic. I co jest ciekawe, między trzynastką a trzynastką Pro jest niewielka różnica w wydajności graficznej, bo trzynastka ma czterordzeniowy procesor graficzny, trzynaście Pro i Pro Max mają pięciordzeniowy procesor graficzny i na co dzień absolutnie nie zobaczycie tego, nie odczujecie tego, ale podobno w syntetycznych benchmarkach różnica jest bardzo duża. Także nie wiem, dlaczego Apple zdecydował się na taki krok, no ale przynajmniej w końcu można powiedzieć, że w tym iPhone'ie Pro jest coś faktycznie Pro, a nie tylko większa cena.
Jeżeli chodzi o jeszcze inne rzeczy, no to mamy tutaj też większy akumulator i Apple mówi oczywiście, że ten iPhone będzie działał dłużej, że ten czas pracy po prostu będzie dłuższy, jednak nie przetestowaliśmy tego, bo nie mieliśmy odpowiednio dużo czasu i sprawdzimy to w najbliższym czasie.
Coś mam mówić?
Nie, zrobiłem to tylko po to, żeby było to przejście. <laughs> Jednak pomijając te baterie, te procesory, te specyfikacje, to tak naprawdę moim zdaniem największą nowością w tych iPhone'ach jest nowy tryb filmowy, właśnie w którym nagrywamy ten film i on działa mniej więcej tak. I oznacza to, że Marcin nie musi nic klikać, żeby właśnie zmienić ten środek ostrości. I kiedy Marcin w ogóle oglądał surówkę z tego filmu, z poprzednich ujęć, spojrzał na to i powiedział: o Matko Bosko, po co ja noszę aparat? Jednak wadę tutaj też mamy, bo ten tryb filmowy działa tylko w rozdzielczości Full H D w trzydziestu klatkach na sekundę, więc mogłoby być trochę lepiej. I tak naprawdę już podsumowując, w tych nowych iPhone'ach trzynaście Pro, iPhone'ach trzynaście Pro Max zmieniło się naprawdę wiele według specyfikacji. Te zmiany faktycznie widać. Jednak czy zwykły użytkownik je zauważy, to wszystko są drobnostki, no bo wszystkie smartfony, nie tylko iPhony, doszły już do takiego poziomu, że chyba nie ma sensu zmieniać urządzenia na nowe co rok albo nawet co dwa lata. Więc gdybym ja miał iPhone'a jedenaście albo iPhone'a dwanaście w dowolnej wersji, na upgrade, na ten model chyba bym się nie zdecydował.
Ja się do pewnego stopnia zgadzam z Dawidem, że jeżeli miałbym iPhone'a dwanaście, a zwłaszcza dwanaście Pro Max, no to powodów do zmiany jest bardzo niewiele. Jednak jeśli masz iPhone'a jedenaście w jakiejkolwiek wersji, albo jeszcze starszego, męczysz się z X-em czy z X R-em jak Marcin, bo nie ma godności i rozumu, to myślę, że iPhone trzynaście Pro jest naprawdę dobrym modelem, na który warto się zdecydować, bo jeśli kupicie dzisiaj taki smartfon z takim aparatem, taką baterią, takim ekranem, to on wam wystarczy na lata. Więc y, Apple też troszeczkę strzela sobie w kolano, bo ten telefon jest moim zdaniem przynajmniej na tyle dobry, że jak ktoś go kupi dzisiaj, to nie będzie miał wielu powodów, żeby zmieniać go za rok, za dwa, za trzy.
No i pamiętajcie, że jak zwykle komentarze są do waszej dyspozycji, więc napiszcie tam, co sądzicie o nowych iPhone'ach. No i jeżeli chcecie kupić iPhone'a trzynaście, trzynaście mini, a tym bardziej te, które tutaj mamy, trzynaście Pro oraz trzynaście Pro Max, to odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu i prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro.
A tak już zupełnie na koniec, dajcie nam łapeczkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie Dawida, bo jest o wiele ciekawszy ode mnie. Widzimy się w następnym materiale. Cześć!
Cześć, to prawda.